Siemano, jestem Orzeł 51, a tu jest...
Przypadkiem wyłączył sobie nagrywanie.
Ale to było wcześniej i nie wrzucę tego na YouTube'a.
Przed chwilą, ale
Gramy dzisiaj w Happy Jump. Ja
słyszeli to.
Ze mną jest Talentowski H.
Zmieniłem nazwę Zmieniłem nazwę. Nie jestem już Talentowski H. Ja mam inną nazwę.
Nazwę kanału. Kanał to tak się nazywa, a nick...
Ale naprawdę nazywam się nie kanał, tylko ja nazywam się naprawdę.
Gramy po dwa razy oczywiście. Trolling, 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 trolling.
Myk. A naprawdę się nazywam po prostu Showblow.
Wgapiesz od blow.
Nie, Showblow.
No.
Szablon.
No teraz ty.
Szablon. Teraz ja. No i teraz ja zaczynam.
Podstawcie mi intro w komentarzach.
Jestem Wiewiórka 57.
Dobra.
Złote jabłko znowu mam!
Złote jabłko, złoty... Illuminati, nie wiem.
Pip, a kurde. Pip.
Złote jabłko, złoty instynkt.
Wiecie, skąd się biorą brokuły? Z włosów z nosa.
Nie.
Tak, brokuły to jest coś obrzydliwego.
O!
Dzień dobry, ja mam muszkę. No to nie śmiejcie się z mojej muszki.
Ja nie wiedziałam, gdzie podskoczyć, ale ja zdobyłem. Patryk teraz. Pobiłem Ej, ale czemu ja tylko trafiam na złote jabłka?
Dawaj youtuberka.
Dzisiaj jest pierwsza niedziela postu.
I ostatni dzień wolnego.
Mhm. I potem znowu do szkoły. No. Trzeba czekać aż do Wielkanocy na solidne wolne.
Ha! Cieszysz się z tego mucha?
Ci, którzy jadą na zieloną szkołę, mają farta, bo ja jadę.
Kurde! 89.
800, 8463.
Fajnie.
No Patryk.
Ja raz dałam 106.
Taki długi filmik nie będzie, bo ostatnio trwał 3 minuty.
Zobaczymy, kto zdobędzie najwięcej punktów. Tutaj są punkty odliczane.
Mhm. Gramy 13 minut.
No.
Gang, gang, gang. To w poprzednim odcinku tak ja mam tak słaby filmik. Naprawdę słaby filmik.
Wiem, ja rozumiem, jak mi dacie łapkę w dół, ale nie ktoś, kto jest ze mną wspólnym youtuberem, no kolegą.
O kurde, tu sporo.
Ale tu ten jest kompletnie inny filmik. O nie, wojna się zaczęła. Druga wojna światowa. Wow.
O kurde!
Czy trzecia?
Niech to. 6000. 1633.
Przestań chuchać, cegłam.
Więc nieważne. Dziwnie mówisz, bo masz holca.
No.
To jest ostatni cukierek. Głos.
A co to gówniarzeria robi? Co?
Nic, nagrywamy sobie. O, mamo.
Wojna. Daj nagrywa na YouTubie.
Co robicie?
Nagrywamy.
Siema. To jest gówniarze. No my się dzisiaj rano chyba widzieli. Otwórzcie to okno, bo jest ciepło.
No gorąco dzisiaj na dworze.
Ja choć nie otworzę.
No.
Wygrałeś.
Nie przegrał.
Wygrał chyba.
Wygrał. Ej, kto do szóstego levela ma dwa razy? Szóstego levela?
Nie. Kto zdobędzie 200 punkt, 200 hajsów, ten wygrywa.
Nie. Trzy ty...
Nie.
Nie.
Mój telefon, moja zasada.
Ej, no dobra, po prostu kto będzie miał najwięcej punktów, ten odcinek będzie... Ten odcinek po prostu będzie taki pokojowy dla... Czyli ta osoba rozwali... Ej!
Sorka.
YouTube, tego youtubera, który nagrywał.
Chciałem...
To ten youtuber musi napić się kawy.
Nie!
Zbożowej.
O! Do tego z mlekiem.
Tin, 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 tin.
I warzywami.
Fryzura na...
I z kamieniami.
O, to już by była beka.
Przestań z tą beką.
Oczywiście ty możesz rządzić na swoim kanale.
Słoń mi zastrzeli, to będę miał jeszcze raz.
Z kamieniami.
Proszę.
Jesteś kamieniami.
Strzał i rzut.
Kamieniami.
Ja! 9803.
Ale to się nie liczy. Liczy się szmal.
No, bo ja raz zdobyłem milion hajsów.
A to właśnie pisze, ile szmalu dostaniesz.
No, to jest rekord.
Nie punktów. Punktów.
Punkty to są tutaj, gdzie są te pieniążki. Ta kuleczka, która jest złota i jest dziwna.
A wiesz, że to jest sztuczny hajs?
Bagaj. Nareszcie główna gwiazda. Wiem, że to Blowek, ale na moim kanale.
To ty.
Naprawdę się nazywam nie Blow, tylko ja po prostu nazywam się
Blow.
Wiewiór 28.
Zgapię się.
Ukradłeś?
Jak wiewiór? Wiewiór? No to...
Tak.
Ja mam wiewiórka 57.
A ja mam wiewiór. No to nie zgapiam. Może...
Jesteście bardzo bliscy siebie.
Mama! 8. No spoko.
Ja wiewiórka 57.
Aha, szmaltanka coś.
Co?
Nie mogę zejść. Nie mogę zejść. Ja jestem hardcore, a Daniel nie.
Jaki dom?
To jest, a to naprawdę nagrywa Daniel. Daniel.
No weź.
To naprawdę jest Rabuś 50.
Nie, jestem 57.
Aha, orzeł. A kto ma rabuś?
To był ksywa dawno. Daniel.
Ja! A już mam 41, kurde.
Daniel to jest...
41 szmalu.
To jest moje drugie imię.
Ja raz zdobyłem milion.
To jest moje drugie imię.
Ha! A dlaczego nie musisz ujawnić swojego imienia?
Nie pierwsze.
Patrzcie, ja jestem Patryk Talentowski, ja nagrywam, proszę.
Bo nie zmieniłeś niku.
A Daniel zmienił.
No właśnie.
Pokaż, wejdź na YouTube'a.
Nie mogę, bo nie ma tu internetu.
Bo tam, gdzie jest ta kulka z ciałem, to musisz...
Zmieniłem!
Naprawdę?
Zmieniłem na pewno. No 100.
No to pokaż, jak skończymy.
Tylko że tutaj nie mam internetu, wiesz?
O, bo naprawdę nie zmienię.
Nie, 8 minut. Skończę teraz, skończę odcinek. Bo już za długo się ciągnie. To miało być śmieszne, ale nie wyszło. Ten żart to chyba dotarł. Nie! Ta mucha kręci się koło kupy. Nie, to nie jest kupa. Miałem skończyć. Ale miałem skończyć.
Hej! Dobra, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę!
No to ja kończę pana razie.